W Sejmie, na tej sali ustanawiamy prawo i decydujemy o losach naszego kraju, Polek i Polaków. A o sprawach województwa śląskiego decyduje Sejmik oraz Zarząd Województwa Śląskiego.
Do głównych zadań radnych sejmiku należy przede wszystkim planowanie i wspieranie rozwoju regionalnego, między innymi poprzez wykorzystywanie środków unijnych, uchwalenie strategii rozwoju województwa, czy też określenie zasad udzielenia dotacji przez województwo.
7 kwietnia będziemy wybierać 45 radnych wojewódzkich Sejmiku Śląskiego.
Niezwykle ważna jest współpraca samorządu województwa z samorządami lokalnymi.
A o sprawach naszych samorządów lokalnych decydują radni powiatowi, radni gmin i radni miast oraz wójtowie, burmistrzowie, prezydenci.
Dlatego tak ważne jest, aby 7 kwietnia wziąć udział w wyborach samorządowych.
I dokonać wyboru włodarzy naszych lokalnych społeczności. Zachęcamy!